Dzień dobry, cześć. Witam Was serdecznie w czytaniu na miesiąc wrzesień dla osób spod znaku wagi. Pod koniec miesiąca mm, rozpocznie się Wasz sezon, zatem z mojej strony najlepsze życzenia dla osób, które jeszcze we wrześniu e, obchodzą urodziny. Natomiast moi drodzy, umówmy się, ja zawsze robię czytania z wyprzedzeniem, bo w moim odczuciu to są właśnie czytania na sezon. I teraz robię czytania na sezon panny, więc jeżeli będę mogła zrobić czytanie, to oczywiście na pewno jeszcze złożę Wam życzenia. A zobaczmy w takim razie, moi drodzy, co tutaj na wrzesień dla Was. Słuchajcie, z nowiem wrześniowym wchodzimy w nowy cykl numerologiczny ogólny. Ja postaram się zrobić jakieś czytanie dla wibracji. Um, pamiętajcie też, że z dniem urodzin wchodzicie w nowy cykl znowu osobisty, więc dzieje się. Nie wiem, kiedy ten nów wypada. On nie musi być wrześniowy, ale powiedzmy ten taki, hmm, zaraz sobie spojrzę. Pierwszy nów. Hmm. Zerkam, że najprawdopodobniej dwudziestego pierwszego września i pamiętajcie, teraz w końcu będzie wibracja jeden, czyli dodajemy to do swojej ogólnej wibracji, ale o tym później. Natomiast pierwszy rok numerologiczny, no mam nadzieję, że wszyscy poczujemy troszeczkę takiej nowej, świeżej energii. Dobrze, moi drodzy, ja przechodzę w takim razie do Was, drogie wagi, na wrzesień. Proszę mieć na uwadze, że ja zrezygnowałam z rozkładów prywatnych, więc nie odpisuję już też na wiadomości mailowe. Dobrze, moje drogie wagi, energie dla Was, miesiąc wrzesień. Co my tu mamy? Głupiec, baran, wieża, yy, skorpion, czwórka kielichów. Wiecie co, pracować nad nastrojem, nie bronić się, nie chronić się tak przed, przed tymi zmianami, bo pokazuje mi się, że zamiast otworzyć sobie nowe drzwi i zostawić tę ruinę, to możecie w tej ruinie chcieć siedzieć i mieć zły nastrój, więc no, no. Dobrze, w jakiej energii pojawia się waga? Główna sprawa, co my tu mamy? No na dzień dobry ta czwórka kielichów drugi raz, więc znowu widzę, jesteśmy w czymś niewygodnym, a nie musimy wcale tu siedzieć. Co jest naszym wyzwaniem waszym? Dziewięć mieczy, stresik, niepewności, niejasności. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Osiem mieczy. Pokazuje mi się, że utknęliście. I teraz tak, to utknięcie nie musi być takie realne, czyli ja utknęłam na przykład w pracy fizycznie, bo nie potrafię się przełamać i poszukać nowej, tylko to może być w głowie, tak? Że ja trzymam się jakiegoś schematu myślenia, mimo że on jest dla mnie niekorzystny. Ale zobaczymy później, czego to dotyczy. Co w przeszłości? Pięć było, bo mocno o coś walczyliście. Tu jest też potrzeba udowodnienia sobie czegoś, ale zamiast sobie udowodnić coś, to, to tracicie swoją energię i po prostu w pewnym momencie możecie być troszeczkę wypaleni. Co w waszej głowie? O czym myślicie? Jakie tu są dążenia?
Jest sześć denarów. Bardzo Wam zależy na tym, żeby coś działało z obu stron, że jeżeli ja wkładam w coś energię, pieniądze, siłę, czas, to to popłaci, tak? Jeżeli chodzi o relacje na przykład, to ona też ma działać w równowadze. Natomiast z czwórką kielichów nie czujecie, że coś działa w równowadze. Powiedziałabym nawet, że macie wrażenie, że ym, niedocenieni jesteście. Co nadchodzi zatem? Diabeł. E, więc rzeczywiście nie jest to karta równowagi w żaden sposób. Diabeł korzysta, my dajemy z własnej woli. Zupełnie niekorzystnie dla nas. Koziorożec. Wasze nastawienie, jakie tutaj jest? Jest siedem denarów, więc wy jakby tak nie jesteście gotowi ruszyć dalej. Wy ciągle wierzycie, że jeżeli ja tutaj jeszcze coś dołożę, to ja w końcu zacznę zbierać plony. Jeżeli chodzi na przykład o y, sprawy zawodowe, no to ja jestem w pracy, która mi się nie podoba, mam wrażenie, że szef mnie wykorzystuje, ale, albo inaczej, mam wrażenie, że nie jestem wynagradzana odpowiednio i wydaje mi się, że jeżeli ja się mocniej postaram i jeszcze więcej zainwestuję, to coś z tego wyrośnie, to szef mnie doceni. A co on robi? No nie, tylko to wykorzystuje. Jeżeli na przykład chodzi o związki, hmm, no to ja się tutaj staram o ten związek, walczę o niego, my powielamy ciągle ten sam schemat, ja się nie czuję doceniona w ogóle, ciągle próbuję tutaj e, inwestować jeszcze mocniej, bo wydaje mi się, że w końcu się to opłaci, a w rezultacie jest diabeł, czyli no nie dość, że się nie opłaci, to jeszcze czuję się wykorzystana, nie? Co w otoczeniu? Co wy tu macie w otoczeniu? Jest rycerz kielichów i teraz tak, tu jeżeli chodzi o, o osobę, nieważne czy to jest szef, partner, nieważne, to to nie jest osoba życiowa. To nie jest osoba stabilna, to nie jest taka osoba, która jest obowiązkowa. Rycerz kielichów jest troszeczkę zależny od tych swoich uczuć, on jest chwiejny i niepraktyczny, najzwyczajniej. To są ryby zodiakalne, no to się mówi, że najmniej praktyczny znak gdzieś tam obok strzelca, nie? Nadzieje bądź obawy wasze i wodnika, no. Sześć mieczy. To mogą być nadzieje, że jeżeli ja odpuszczę i wybiorę nowy kierunek, to wszystko się dobrze ułoży, ale tu jest tak samo strach w związku z tym. Rezultat, jaki jest wrześniowy dla Was? Jest dziewięć buław, więc zobaczcie, dziewiątka buław jest taką kartą, że my nie potrafimy odpuścić. Słońce zaszło, czas iść dalej, tak? Ale my nie potrafimy odpuścić tego miejsca, chociaż tu już nas żadna jasność nie czeka i, i wstrzymujemy się, i walczymy sami ze sobą. Tu jest strasznie dużo takiego uporu, naporu i tak dalej. As denarów w tle, co jest dobrą informacją, bo zawsze znajdzie się przestrzeń na inwestycje w coś nowego, ale wy jesteście uparci bardzo i nie chcecie. <laughs> Dobrze, ósemka mieczy, tu jest utknięcie. To, to są, nie wiem, błędne schematy w związku. Wydaje nam się, że raz będzie lepiej, nigdy nie jest. Zawsze gdzieś tam kończy się tak samo. W pracy czujemy, że utknęliśmy. Czego to dotyczy? Dziewięć denarów. Jak najbardziej może dotyczyć to waszego życia zawodowego, ale też pokazuje mi się, że ogólnie ta sytuacja, tak? Wy wiecie, jaka to jest sytuacja w waszym życiu, jeżeli to czytanie z wami rezonuje. No to tak troszeczkę możecie uzależniać swoje poczucie własnej wartości od tej sytuacji. Czwórka kielichów. No ewidentnie we wrześniu czujecie się niedocenieni, niezauważeni. Jest cesarz, być może przez mężczyznę, właśnie przez szefa, męża, ale też możecie mieć wrażenie, że wy się tak staracie z tym cesarzem, bo naprawdę cesarz, on mocno pracuje na to, żeby być w miejscu, w którym jest. I to jakby nie spotyka się z aprobatą z otoczenia, możecie mieć wrażenie, że wam się już nie chce, że nie macie na to siły. No taki foch się tu pojawia. Piątka buław pokazuje, że mocno o coś walczyliście i tu była próba udowodnienia komuś lub sobie czegoś. Sześć buław. Wy bardzo chcieliście być dostrzeżeni przez kogoś. Zauważeni, docenieni, tak? Wy chcecie, żeby wasze działania były docenione i nie są. Szóstka denarów w waszej głowie, trójka kielichów. No widzicie, wam się ciągle wydaje, że tutaj wszyscy się zaangażujemy i będzie dobrze. Jest diabeł, więc nie, nie będzie. Jest czwórka mieczy i to jest tak. Czwórka mieczy jest taką kartą, która pokazuje, że ktoś się dystansuje. Czwórka mieczy jest taką kartą, gdzie my też próbujemy łapać dystans. Diabeł pokazuje, że to nie jest korzystne, to co tutaj się dzieje. Z diabłem nigdy nie jest. Może być kuszące, ale nie jest korzystne. Siedem denarów pokazuje, że wy ciągle obserwujecie, co wam z tego wyrośnie. Kapłanka. No ja uważam, że też um, możecie być podejrzliwi, na przykład wobec tego szefa, partnera i tak dalej. I teraz tak, w otoczeniu jest rycerz kielichów i jest pięć kielichów. Wy tu macie osobę bardzo niestabilną emocjonalnie, albo sytuację, a, która tak naprawdę nie niesie za sobą nic prócz rozczarowania. Może być też tak, że na przykład jeżeli chodzi o waszego partnera, to on ma gorszy czas emocjonalnie. No i wtedy wy możecie mieć poczucie, że ja się staram ciągle za dwie osoby w tej relacji. I teraz tak, nadzieję bądź obawy, szóstka mieczy. Wy się chyba troszeczkę boicie paść buław. Z jednej strony macie nadzieję. Nadzieję być może, że wszystko się ułoży i że tu będzie ta iskra i zapłoniemy. I że wszystko się opłaci. Z drugiej strony nadzieję być może na nowy start, że jak odpuszczam, to coś fajnego się pojawi. Ale też możecie bać się nowych początków, bo zobaczcie, na wyzwaniu jest dziewięć mieczy, czyli strach, niepewności, zachodzenie w głowę, czwórka kielichów. Z jednej strony nie jesteście docenieni, z drugiej strony stajecie na głowie, żeby być dostrzeżonymi z tymi swoimi potrzebami, a później godzicie się na niezbyt korzystne traktowanie. Dziewiątka buław pokazuje, że nie jesteście gotowi puścić tego wolno. Kapłan, to może być małżeństwo, nie wiem co to jest, ale strasznie uparci jesteście, bo kapłan taki jest, uparty. To jest byk zodiakalny, słuchajcie. To jest, no słuchajcie, ksiądz. Nie ma sensu dyskutować z księdzem. On nigdy zmiana, zdania nie zmieni na temat swojej wiary. Nieważne, czy tam mamy dowody, czy nie. Rozumiecie, o co chodzi. To jest ten upór maniaka. I troszeczkę tak tutaj jest. Jest upór, bo wy bardzo wierzycie, yy, nie wiem, w tę sytuację, w tę pracę, w tę relację. No pytanie, czy warto, więc ja tutaj hmm, po prostu wyjmę wam yy, wskazówkę i zobaczymy, co karty wam radzą w tej sytuacji.
Jaka jest rada dla osób spod znaku wagi? Wytrwać, odejść, co tu robić? Jest księżyc i to nie jest rada, która mówi wytrwać czy odejść. To jest karta, która mówi o tym, że trzeba się skonfrontować i nie uciekać od, te, od tych emocji, od tego, co Wam wnętrze chce podpowiedzieć. Księżyc energia do wewnątrz, nie na zewnątrz. My nie oceniamy ciągle, co nam przyjdzie z tej relacji, sytuacji. Z księżycem my musimy zmierzyć się ze sobą. Przede wszystkim Wy musicie zmierzyć się ze swoim lękiem. Bo karty pokazują, że tutaj wasze lęki, to jest wywoływanie wilka z lasu. To czyli ja się tak skupiam na tym, czego się boję i wydaje mi się, że jak będę pracować trzy razy mocniej, to temu zaradzę. Natomiast motywuje cię strach, więc to się będzie realizować, to czego się boisz, tak? Wtedy. Mm, bo to widzę też tu. Tu jakieś lęki są nie do przepracowania, tu jest rana odrzucenia, tu jest poczucie niedocenienia, ale też budowanie swojego poczucia własnej wartości na sytuacji niezależnej od was. Czyli na przykład na związku, no my, my nie wpłyniemy na partnera, nie? To on ma swoją wolę, rozumiecie? Więc księżyc trzeba się skonfrontować po prostu z tym wnętrzem, z tym światem emocjonalnym, zastanowić się, dlaczego jesteśmy tutaj, dlaczego powielamy ten schemat, czy naprawdę warto. No. I odwaga, słuchajcie, odwaga jest tak ważna, bo bez odwagi nie zrobicie nic, bo możecie chcieć zamykać oczy na to, co niewygodne i po prostu być tutaj, bo nie mam odwagi się gdzieś tam skonfrontować czy ruszyć dalej. Dobrze, wyciągam dla Was dodatkową wskazówkę, drogie wagi. Jesteś panem własnego świata wewnętrznego i to Ty decydujesz, jak zewnętrzny świat na Ciebie wpływa. No widzicie, to jest tak ważne. Kultywujcie spokój, tu jest napisane. I to jest tak bardzo ważne, żeby kultywować ten spokój, bo ja mam wrażenie, że Wy się czegoś tak boicie i to się tyczy jakiegoś odrzucenia przez kogoś lub coś, że sobie to możecie chcieć wywoływać. Naprawdę, na zasadzie z tym księżycem tak jest, że te obawy są tak silne, że ja się na nich tak skupiam. Wam zależy na uznaniu przez kogoś lub coś, więc myślę, że chodzi o ten aspekt, że ja pozwalam w ogóle, żeby ten świat zewnętrzny decydował o mojej wartości, o tym, jak ja się mam i tak dalej. No nie, to absolutnie nie tędy droga. Dobrze, moi mili, to tyle. Dziękuję Wam za wysłuchanie, życzę wspaniałego miesiąca, pozdrawiam.